Dzień doberek, dzień doberek. Kłaniam się niziutko, aż po same kule. Witam w kolejnym tygodniu transportowego raju. Mamy wtorek i zapraszam do tej bestii. Lecimy na Kornicę. To ropa. Szybka aktualizacja. Fura się zjebała. <laughs> Wyżygało gdzieś albo wydmuchało pompę paliwa nową, bo z całej kabiny mi leci waha. O, tak o, zaraz wam z drugiej strony pokażę, tylko kabinę uniosę. Nawet stąd kapie. <laughs> Ale jaki czysty, świecący się zrobił. Złom. Na żyletki. Dobra. Przy pomocy mechanika zdiagnozowaliśmy usterkę. Pękł ten dekielek od filtra paliwa. Pęki, jak odpalasz, to napierdziela strumieniem. Ale się upierdzieliłem już. Wszystko w ropie. No dobra, czekamy na info. Co dalej? Bo ja ani klucza 36 nie mam, żeby odkręcić, ani niczym złapać. A chciałem zacząć wam film fajnie, przyjemnie w poniedziałek. A wyszło jak zawsze. <laughs> No cóż, jesteśmy już w Gliwicach, miałem być w Kornicach. Powinienem już dawno się zrzucać. Wyjechałem później, mówię, fura zrobiona, to doleci. No i fura zrobiona i się zjebała znowu. No i czekamy. Nie wiem, czy tu jakieś części dostanę, klucz, kurwa. Czekam, co boss powie. Konsultacje z mechanikiem przez WhatsAppa, <laughs> przez wideo rozmowy. O, kiedy się to skończy? A, i co najlepsze, na domiar tego wszystkiego. No złap ten fokus. O. Nowy poszczał. Tam to ptak nasrał. Ale tu jest nowy poszczał. Tam jest jeden. I tu dzisiaj dostałem drugi. Jest fajnie. Cały rok się tak do pizdy zaczął w tym transporcie. A chuj z tym, że tak powiem. No dobra, z racji tego, że fura stoi, czekamy na części. Ma przyjechać Martes, no gość z częściami ma przyjechać, znaczy częściami ma przyjechać po prostu z samym dekielkiem i z kluczem, ewentualnie z plakiem. Odkręcamy dekielek, przykręcamy nowy, jeżeli nie będzie chciał odpalić, to trzeba znaleźć kogoś, żeby pomógł plakować. A ja biorę się za LEDy, bo kupiłem LEDy w ogóle.
Kupiłem już oryginał. Oryginalne LEDy. A wiele nie dają, no chyba z 60 zł. Ale świecą konkretnie, mają białe światło, takie typowo białe. I jest problem, bo są na wtyczkę normalną, na sieciową, nie? Ale to się przerobi, coś wymyślę, jakiś dłuższy przewód albo coś. I <laughs> jeszcze coś ciekawego. Sobie tutaj przy otwartych drzwiach i tak patrzę z góry, coś mi leci, ty, coś mi tu leci, nie? Ja otwieram szafkę, a tu mi się kawa wypierdoliła. Właśnie ją podniosłem. Czajcie to? Tyle kawy. Zbieram ją z powrotem do tego słoika. <laughs> Ale normalnie się sypało na głowę. O. No dobra. Zakładam ledy, sprzątnę. Zobaczymy wieczorem, jak wygląda. A w oczekiwaniu na części, znaczy na części i na klucz, założyłem ledy. Nówka ledy siedzą. Było ich 5 metrów, więc łóżko jest zrobione dookoła. <laughs> Fajne, dużo funkcji, ale wieczorem wam pokażę, żeby lepiej było widać. No, jest przeciągnięty tutaj, wyciągnąłem specjalnie sterownik, żeby można było sobie zmieniać. Przewód jest wyciągnięty, idzie pod materacem, idzie tam do narożnika, przechodzi pod łóżkiem, tutaj pod podłogą i tu mamy podłączonego do przetwornicy na sieciówkę. No inaczej się nie dało, a przewodu sobie użyczyłem. <laughs> No, odkurzacz się przydał, nie tylko do sprzątania, ale także jest aktualnie bezprzewodowy, <laughs> bo miał długi przewód i użyłem go sobie do LEDów. A tutaj coś w domu znajdę, żeby podłączyć to z powrotem. No. Części nie ma, piękny widok na rzekę mam. Siedzę i czekam, już 2,5 godziny tu siedzę. I tak o, czekamy na części i będziemy robić furę. Drodzy Państwo, jest filtr paliwa, <laughs> plak, kurwa, z K2, klucz 36, no i pokrywa. Jak to pękło, że to <laughs> takim strumieniem leci, nie? Dobra, ja podnoszę kabinę i montujemy. A w ogóle, czemu mnie wczoraj nie było? Bo na tatuażu byłem. Się pochwalę od razu. <laughs> Patrz to, gościu. No jest trochę dokończony i poprawiony. Dobra, pompuję. Żeby mi się tam nic nie zjebało. Dzwonią, tarabanią, się martwią o samochód. A ja? Miałem zobaczyć, czy nic mi nie poleci w kabinie. Dobra, nie powinno spaść.
Dobra, do odkręcenia. Ała, jest to czarne. Zaraz się biorę, odkręcę i sprawdzimy, jak filtr wygląda, bo filtr też dostałem, ale może nie trzeba będzie wymieniać. Uff, dobrze, że <laughs> płasko-oczkową zamówił, bo bym płaskim nie odkręcił samym. W górę to idzie jak kurwie w deszcz. Ciężko. O kurwa. Nie no, nie odkręcę, muszę jedną nagrywać, a drugą kręcić. Odkręcę, to wam pokażę. Pacjent już wyjęty. Ale muszę do mechanika zadzwonić, czy zakładamy z powrotem ten filtr, czy nowy. A pęknięcia? Widać lekkie pęknięcie, nie? To tędy ten strumień zapierdzielał. Gówno. <laughs> Dobra, ja już poskładałem nowy filtr, nowy dekielek, nowa uszczelka, tu stary. Stary filtr kazał wymienić, bo jest jakiś taki pofalowany. Tu, ciekawe, czy tu będzie widać, jak jest pęknięte od środka. Widać pęknięcie, nie? Tutaj. O. Ale jak to pęka? Gówno. Dobra, ja idę montować to. Może uda się bez plakowania, jak nie, to będę musiał kogoś zawołać, żeby mi psiknął plakiem albo podpalał, a ja będę psikał. <laughs> Dobra, idę montować. Dobra. Nowa pokrywka z nowym filtrem już na miejscu. Dokręcone z wyczuciem. Nigdy nie wiem, co to znaczy z wyczuciem, bo ja mam problem z wyczuciem. A, zapomniałem maski otworzyć przy podnoszeniu kabiny. Tak słyszałem. Co, idę kręcić. Ze 4 razy spróbuję patentem zakręcić. Jak się nie uda, to potrzebuję kogoś do plakowania. <laughs> Widzicie to? Widzicie to? Śmiga! Śmiga Scanio! Jestem z siebie dumny, wy też możecie być ze mnie dumni. Naprawiłem pierwszy raz ciężarówkę. Aha, zdiagnozowałem problem i go usunąłem. No tak naprawdę było roboty na 10 minut, bo tam było, wystarczyło tam półkę odkręcić, to tyle roboty. No ale czekałem na części prawie 4, nie? Także o. Co, udało mi się odpalić samemu, właśnie tym patentem, takim 10 sekund kręcenia, przerwa i znowu 10 sekund kręcenia i załapało za drugim razem, nie musiałem nikogo wołać. A wiem, jak to jest z niektórymi ludźmi, no nie są chętni do pomocy, prawda? No, także pamiętajcie, jeżeli ktoś prosi o pomoc albo widzicie, na przykład stałem tutaj rozwalona, wiesz, ta buda, no nie, i podszedł do mnie pan z Macedonii, No i jakoś się dogadaliśmy, opisałem mu problem, pogadaliśmy. A tak to tak wszyscy przechodzą i się tylko patrzą, albo gdzieś tak ukradkiem, haha, kurwa, Scanio się popsuło, Scanio najlepszo. Tak robią. Czułem to. <laughs> Nie no, w dupę to mam, nie? Co, biorę się w drogę, przebieram spodnie, bo się upierdzieliłem, zaraz fotel upierdolę. Przebieram się i dolatujemy do tych Kornic w końcu! <laughs> Już kurwa, w końcu jadę tym Scanią, kurwa. Dobra, jadę. <laughs> Pizdo, słuchaj mnie teraz uważnie. Czekaj. Masz dychę? Słuchaj mnie teraz uważnie. Masz z tym rozjebanym gównem podjechać pod tamtą górkę. Czaisz?
Chcę tym bez mocy podjechać tam, pod tamtą górkę. Nie wiem, czy ją widać. No, jest taka trochę widoczna. Dobra, 11, rozpędzamy się, rozpędzamy się, żeby jak najmniej wytracić prędkości. Znaczy, rozpędzaniem ciężko to nazwać, ale... No dobra, zaraz będziemy się do nachylenia zbliżać. Już leci za nami jakieś auto. Da radę czy nie da rady? Dawaj. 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 <laughs> Kurwa no. Nie zwalniaj, proszę, jedź. Podjedź. Podjedź. Kurwo, podjedź. Dycha. I dycha też zwalniamy. Ale dobra, 70 to nie tak źle. <laughs> Lepsze 70 niż 0. Ale już prawie szczyt. Już bliziutko. No dobra, udało się podjechać. Kurwa jebana. Czajcie to jest kurwa hit. Drugi raz. Drugi raz pierdolło. Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, co to się odpierdoliło, ty. Kurwa, żeby to się nie zapaliło. Ropa chyba się nie zapali, co? Ja pierdolę, a tyle paliwa zgubiłem. Jest cały kurwa samochód w ropie. Oro jest chujnia. Na złom ten samochód idzie. A ja dojechałem już kurwa na firmę, nie? Ale jeszcze nie byłem się zrzucić. Przecież nie pojadę takim kurwa samochodem się zrzucać. By to chuj strzelił. Podnoszę tą budę kurwa znowu. To jest chyba ostatni dzień Scanii. <laughs> Możecie patrzeć na upadek. Jak upada puszka. No gruz się posypał. Ciemno jest. Chłodno już się robi, kurwa. Ja w samej koszulce wyszedłem. Tylko podniosłem i zobaczyłem, że jest to samo. Napierdala fontanna z tego dekla. Drugi dekiel nowy. Nie wiem, co tam się dzieje, czy to takie ciśnienie na pompie jest, że to wypierdala, czy co. Ja mam nadzieję, że to się tylko nie zapali. Porażka, mówię wam. Idę się ubrać, bo już gęsiej skórki dostałem. Chuj by to strzelił. Aj, aj, aj.
Ogólnie to mi się przykro robi. Nie, że to gówno się kurwa psuje. Bo to jest tylko samochód, nie? Się psuje, no to logiczne. Każdy samochód się psuje, wszystko się psuje, tak? Wszystko co jest zrobione się kiedyś popsuje. Ale mi przykro jest bardziej z tego powodu, że muszę kurwa powiedzieć znowu szefowi, że się zjebał samochód. No nie wiem. Wiem, że to tam nie mój biznes, nie TT i TP i TD, ale to jest to bardziej taki... Mam takie bardziej podejście przedsiębiorcze i trochę oleju w głowie oraz też... No ja mam trochę empatii, kurwa. Więc... No popsuła się, no popsuła się, no co zrobić, no psuje się, tak. Chociaż w tą kurwę też ile włożyłem serca, pracy w nią włożyłem, starałem się, żeby było wszystko ładnie, tam na górze, a ona się tam na dole pierdoli, ty. No Scanią się pierdoli jak żona busiarza. <laughs> No nic, mi pozostaje czekać, co mam zrobić. Jestem na rozładunku, fura stoi na parkingu. Za daleko, żeby se przyjechali tam z hali. Nie wiem, stoję i czekam. Po prostu siły brak. To jest hit hitów, patrzcie, co narobiłem. Jedna straż pożarna, druga straż pożarna. Tu przed chwilą stały dwa radiowozy policyjne. <laughs> Wiecie to, że przyjechali po moich śladach. Bo lała się ta ropa, ja tam nie widziałem zbytnio. No bo no nie widziałem, widziałem tylko dym, kurde, jak później mi się już zaczął unosić od tej ropy. No, mocne gówno, mocne. Takiej akcji jeszcze nie odpierdzieliłem nigdy. No ale co, panowie policjanci bardzo mili, nic nie wzięli, <laughs> nie dali żadnych tych punktów na wymianę rowera. <laughs> No, zostawiam go, idę do Lewiatana, bo jest niedaleko. Znaczy niedaleko to pojęcie względne, nie? Ale jest Lewiatan i sobie idę. A rano mają przyjechać mechaniki i to naprawić. Fajnie, fajnie. Zajebiście. Dobra, szybciutko wam tutaj zaktualizuję, bo tutaj dużo namieszałem. To, co wam pokazywałem, przyjechała straż pożarna, przyjechała policja ze względu na to, że leciała z mojego auta ropa. No i oni po prostu dostali zgłoszenie, że z auta leci coś tam. Policja przyjechała po moich śladach za mną. No i tutaj pytali się o wszystko i tak dalej, wypytywali, a później właśnie strażacy sprzątali tą ropę, która się lała. Prawdopodobnie jechałem z tym od Gliwic, czyli od miejsca, w którym naprawiałem ten samochód. On zaraz po chwili musiał się popsuć i znowu ta ropa musiała wypierdzielać tym deklem do góry i wszystko wychlapywać. No zjebało dużo paliwa, powiem wam, że naprawdę Mniej więcej z 200 litrów paliwa, kurwa, zgubiłem. Hit. Hit ekstra klasy to jest dla mnie. A i LEDy są nowe, zajebiste i widzę, że świecą zajebiście. No jest grubo. Fajnie świecą, o wiele, o wiele lepiej niż tamte poprzednie. Jestem mega zadowolony. Warte było to tego 5 dyszek. Mają tam różne opcje, ale już tam wam nie będę klikał. A mechanicy są w drodze, jadą już do mnie, znaczy jadą, jeszcze chyba nie jadą, bo dopiero o 2 w nocy wyjeżdżają tam ode mnie z Włocławka i do Kornic to jest dość daleko, więc koło 7, 8 będą. Rano prawdopodobnie zawór wymienią jakiś, bo w ogóle najlepsze jest to w tym wszystkim, że przyszedł ten pan strażak. Przyjechali strażacy i on jeden przyszedł tutaj, no nie, i mówi, co się stało? No mówię, że tutaj ta kopułka, no nie, była wymiana i ciśnienie ją wypierdoli. A, to zawór pewnie, nie? I chłop od razu wiedział, co jest 5, nie? Bo powiedział, że pracuje jako mechanik tutaj na tej firmie, a w tej firmie mają jakieś 800 samochodów, no nie? <laughs> No i mocne to było, mocne. No chłop przyszedł i od razu wiedział, co jest 5. Strażak. No chłopaki cieszyli się, że mają zajęcie w ogóle, bo to było OSP, to oni się cieszyli, że będą mogli posprzątać ten cały Majdan. No, a ja siedzę, już nerwy opadły, wszystko ochłonęło. No, wszystko opadło, cały ten kurz, cały ten dym, już jest lepiej. Rano przyjeżdżają, naprawiają, rano zrzucamy i działamy dalej. Także co, żegnam się, montuję to, co mam i widzimy się jutro. <laughs> Oby się nic nie odjebało. Walka ze Scanią, dzień drugi, au, kurwa. Pizda. Trzymam cały czas gazówę w podłodze. A patrzcie, co tam się będzie działo w lusterku, kurwa, zaraz. Widzicie to? Ja już jestem spakowany do ucieczki w razie czego. O, pali się, pali się, pali się. No, jest grubo. Ciekawe, skąd to leci, kurwa. No patrzcie, już się spakowałem. Jakbym miał spierdalać, jakby to się zaczęło palić. <laughs> No masakra, masakra. Nie wiadomo, co jest 5. No, stoję se na przystanku w polu. Fajnie jest. Ogólnie. Ale dupa mi wystaje. Czekam na mechanika, aż kurwa do mnie odzwoni. Nie chce mi się już. No dobra. Mamy kolejny etap. Jesteśmy w serwisie.
Nie wiem, co się zjebało, ale coś się zjebało. Już mam dosyć tego samochodu, już mam dość. Pierdoli się i pierdoli się. No i udało mi się dojechać, bo tak do 1600 obrotów to ona normalnie idzie, ale jak tam 1700 kurwa się wkradnie, to nagle wchodzi kurwa w jakieś telepacje, kurwa te dylerki dostaje. <laughs> No idzie jakiś majster, czekam na mechanika, niech przyjdzie, zrobi to i spierdalamy. Mam nadzieję, że zrobi. Buż. Jezu. Oj, mówię wam, przejebane. Dzień dobry, znaczy dzień dobry. No witam, witam. Usterka silnika, ja w drodze. Jest grubo wam powiem, jest grubo, już wam opowiadam. Ale w ogóle to kurwa tło tam siedzi, co? Burdelówki ładne. Dobra, sprawa wygląda kurwa następująco. Wracam właśnie z Kornic, z samego dołu Polski na pusto. Byłem w serwisie, bo no przyjechali chłopaki rano, zrobili co mieli zrobić. Fura się po chwili znowu zjebała. Więc pojechałem już do mechanika, spędziłem tam cały kurwa dzień. Mechanik wziął 6 stów i nic z tego. Nie mogę ciągnąć ładunku, bo jak przyjdzie obciążenie, będzie potrzebne większe ciśnienie paliwa. To niestety fura nie pociągnie. Jadę na pusto, jakoś na pusto daję radę, ale jest lekka obawa, że spłonę. Mówię wam, jestem spakowany, spakowałem dokumenty, rzeczy do szybkiego spierdalania z tego samochodu w razie W, bo no jest grubo, nie? Jest niebezpiecznie. Jestem w drodze, ruszyłem już, lecę do mechanika, do swojego mechanika, zostawiam to auto i nie wyruszam, dopóki auto nie zostanie zrobione. Tak jest podjęte, taka podjęta decyzja. Ja wrócę późno dzisiaj, szef chciał mi jakąś inną robotę dać, ale mówię, będę późno, nie ma sensu, biorę wolne. Także co, tydzień zakończymy tutaj, ewentualnie może być taka sytuacja, że w piątek pójdę do jakiejś pracy. W sensie, nie wiem, tam na bazie może popracuję przy samochodach, albo pojadę gdzieś z dachem, to wtedy wam to wrzucę tutaj. A tak to Scania z powrotem do mechanika, zjebało mi z 200 litrów paliwa, nie? Tak o, po prostu wyleciało se kurwa na asfalt. Pisali o mnie w gazetach w ogóle, nie? Wrzucę wam tutaj gdzieś artykuł. Jestem w gazecie. Znaczy nie ma napisane, że to ciężarówka, kto, co, jak, nie? Tylko że była taka sytuacja, że uciekało, jakiś płyn uciekał z auta i straż była wezwana. Grubo, grube rzeczy się podziały. Beka jak cholera, no. Także co, no. Ja lecę, mam nadzieję, że bezpiecznie dojadę. No idź kurwa przez te pasy.
Także żegnam się z wami na ten czas. Jeżeli by to był koniec filmu, zostaw łapę w górę. <laughs> Napisz komentarz jakiś. Łapka, subik. Dzięki za 100 subów w ogóle. Kurna, mega, nie? W 2 miesiące zrobiliśmy 100 subów. Dzięki wam wielkie. I widzę, że dużo ludzi ogląda bez tej subskrypcji, więc jeżeli to oglądasz, jesteś tutaj, to pierdolnij tego suba, nie? Bo moją tą charyzmę podbudujesz tym. Lecę i jak coś się żegnam, a jak nie, to jeszcze w piątek coś dogramy. Siemano! Skanio najlepszą, au! <laughs>